Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w materiale, w którym specjalnie dla was zrobię cztery dziwne quizy. W dzisiejszym odcinku dowiemy się, czy znam slang młodzieżowy, w ilu procentach jestem dziwny, czy nadaję się na kasjera w sklepie oraz jak dobrze znam życie, czyli sprawdzimy najpopularniejsze życiowe mity. Jeżeli ten film wam się spodoba i będziecie chcieli widzieć raz na jakiś czas kolejne quizy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, dajcie znać, czy taki pomysł na odcinek, czy taki pomysł na być może kolejne odcinki wam się spodoba. Zasubskrybujcie mój kanał, żeby żadnego nowego filmu nie przegapić. A ja tymczasem, moi drodzy, przechodzę do pierwszego quizu w dzisiejszym odcinku. Pierwszy quiz w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, już nam się uruchomił i zgodnie z tym, co mówiłem, nosi on tytuł Czy znasz młodzieżowy slang? Pomimo tego, że mam prawie dwadzieścia lat, ja pierdzielę, dwadzieścia lat. I że nie chodzę już ani do gimnazjum, ani do liceum, co prawda chodzę na studia, ale wiadomo, że ten slang młodzieżowy głównie jest w liceum i w gimnazjum, to mam nadzieję, że nie popełnię w tym quizie żadnego głupiego błędu. Zaczynamy sobie od czegoś banalnie prostego, czyli kaka. Oczywiście w slangu młodzieżowym, o Jezu, ile tu jest odpowiedzi. Ja cię pierdziulę. W slangu młodzieżowym oznacza to ok, sam z tego czasami korzystam, także z tym nie było żadnego problemu. Z W no to wiadomo, zaraz wracam. Okej, mamy dwie poprawne odpowiedzi. J J to też się używało jeszcze za moich czasów. W ogóle jak to brzmi za moich czasów, jakby to było nie wiadomo kiedy. To oczywiście oznacza nie ja też, tak jak tutaj na obrazku, tylko już jestem. Halo. Okej, przez przypadek przyłączyłem na inny quiz, muszę uważać, żeby nie przesuwać palcem w lewo i w prawo, bo wtedy te quizy mi się zmieniają. Mamy teraz, yy, jakby już jestem za sobą, bo to było ostatnie, co miałem do zgadnięcia i teraz mamy same. Same to z angielskiego to coś takiego mam tak samo albo yy, coś w tym stylu i tutaj ja też, to by chyba pasowało, naciskamy, idealnie, X D. To może być problem, bo X D wiadomo, używa się bardzo często, sam z tego korzystam, ale co to tak naprawdę oznacza? I tutaj mam do wyboru albo ironię, raczej bym obstawiał na albo ironię, albo na śmiech z czegoś tak dziwnego, że aż śmiesznego. Naciśnijmy na ten śmiech. Okej, udało mi się to trafić. Fame, no to wiadomo, to ktoś coś sławnego. Jest coś takiego? Jest, sława, okej, mamy to. Kappa, o, to też będzie dobre. Uwaga, kappa, co to może być? Kappa to jest chyba ironia. Tak mi się wydaje, uwaga. Prawie znowu przełączyłem. Nawet nie prawie. Okej, mamy znowu kappę, drugi raz przełączyłem quiz na inny. Jakoś bardzo czuła jest ta aplikacja, muszę tutaj naprawdę y, uważać. Kappa to będzie... Mm, kappa to będzie ironia, tak mi się wydaje, mamy to. Swag to jest wygląd, sposób ubierania się, YOLO no to żyje się tylko raz, suchar, żart, K C kocham cię, chociaż to takie trochę lamerskie. K C T to pewnie kocham ciebie też, więc y, obstawiam też cię kocham. Udało się, te, tego nie używałem, ale to łatwo było y, tutaj odgadnąć. I N W M to bardzo popularne wśród gimbusów.
Bez obrazy. I oczywiście oznacza to nie wiem. Naciskamy sobie na nie wiem. Mamy quiz zaliczony. Twój wynik to... dziewięćdziesiąt dwa procent? Czemu tylko tyle? Zniknęło mi osiem procent. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czy coś źle odpowiedziałem, czy za wolno, czy może e, co, coś zrobiłem nie tak, no nieważne. Pierwszy quiz mamy za sobą, teraz przechodzimy do drugiego quizu, w którym sprawdzimy, w ilu procentach jestem dziwny. Okej, quiz jest już odpalony i jestem bardzo ciekaw, e, jak ten quiz na podstawie moich odpowiedzi ocenić, jak bardzo jestem dziwny. Zaraz zobaczymy, jakie tutaj będą pytania. Pierwsze pytanie to, które słowo najlepiej cię opisuje? Wesoły, odważny, inteligentny, samotny, towarzyski. Wszystko poza samotny by do mnie e, pasowało, <laughs> ale które teraz tutaj najbardziej? No, mógłbym powiedzieć, że inteligentny. W sumie nie skłamałbym, ale wyszedłbym na nieskromną osobę. Wesoły też mógłbym powiedzieć. Towarzyski raczej też, tak mi się wydaje. Żadne z podanych to nie, to odpada. To weźmy sobie może towarzyski. Wydaje mi się, że najbardziej jestem tutaj towarzyski. Czy często mówisz coś, a wszyscy dziwnie na ciebie patrzą? Czasami się zdarza, szczególnie moja dziewczyna Natalia, jak, jak dostaje szajby, to e, zdarza mi się e, gadać jakieś głupoty, ale czy często? Raczej nie, no wydaje mi się, że czasem mi się to zdarza. Lecimy sobie dalej. Czy masz takie same zainteresowania jak twoi znajomi? Szczerze, kompletnie inne, znaczy te takie typowe, typu samochody, jakieś tam sporty i tak dalej, no to wiadomo, że tak, ale na przykład e, moim zainteresowaniem jest nagrywanie filmów na YouTube'a, to raczej nie jest takie e, popularne, więc m, powiedziałbym całkiem inne. Zobaczymy, co e, quiz na to, zobaczymy, jak nas e, oceni, jaki jest twój ulubiony kolor. No fajnie, na podstawie koloru aplikacja chce e, ocenić, jak bardzo jestem dziwny. Szczerze mówiąc, e, mało który z tych tutaj podanych mi się podoba, bo ani to jest typowy niebieski, ani to jest typowy czerwony, tylko jakieś tutaj wzorki, nie wiadomo co. Ten kolorek, nie wiem, to taki czarno-biały, chyba najbardziej przypadł mi do gustu. On pewnie jest jakby najmniej oceniany, najniżej oceniany w tej skali dziwności, ale to nie, nieważne, lecimy dalej. Los której z tych postaci chciałbyś, chciałbyś poznać? Nie żeby coś, ale ta przedostatnia pani w tym, tym, w tym lesie, e, tak trochę mnie zaintrygowała, bo zastanawiam się, co ona tam w ogóle odpinkala, ale no, no niech będzie, zaznaczymy sobie ją, reszta to takie trochę, powiedziałbym, smutna, taka trochę po, po rozstaniu z chłopakiem, <laughs> coś w tym stylu, także ten przedostatni obrazek najbardziej do mnie przemawia. I mamy kolejne pytanie, co lubisz robić w wolnym czasie? Czytać. Nie, nie lubię czytać, jakoś niespecjalnie. Przeglądać internet, o, to tak, rysować. Te, nie, znaczy... Ostatni raz chyba rysowałem w gimnazjum, tak mi się wydaje. Ale też raczej nie, także pozostanę tutaj przy przeglądaniu internetu. No niech będzie, z tych opcji wybieram przeglądanie internetu. Czy zdarza ci się mówić e, do siebie? Kiedyś mi się zdarzało czasami, szczerze wam powiem, ale ostatnio jakoś tak rzadziej. Teraz jak, jak już mieszkam ze swoją dziewczyną, to zazwyczaj jak gadam do siebie, to ona to słyszy, także już automatycznie nie gadam tylko do siebie, tylko gadam też em, jakby zarazem do niej. Zaznaczę, czasem mi się to zdarzy, tak żeby ten, żeby nie było, że nie. Który obrazek do ciebie przemawia? O Jezu, kolejna Kolejne obrazki typu y, miłość, rozstanie, y, czas, jakby lęk, samotność. Co by tutaj wybrać? Czekajcie, weźmy sobie... Okej, tego ziomeczka na rowerze. Takie uprawianie sportu to tak do mnie nawet e, przemawia. Zaufaj swojej intuicji, o proszę. Co my tutaj mamy? Piłka nożna. Okej, piłkę nożną lubię. zero przecinek trzydzieści procent, nie jesteś dziwny. Zazwyczaj zachowujesz się tak jak twoi znajomi, więc możesz o sobie powiedzieć, że jesteś całkowicie normalny. Natalia? Potwierdzasz, że jestem całkowicie normalny? Moja dziewczyna nie, nie potwierdza, że jestem całkowicie normalny. Oznacza to, że albo ten quiz kłamie, albo moja dziewczyna mało o mnie wie. Raczej obstawiałbym na to, że quiz nie do końca e, oddaje prawdę. To był drugi quiz, przechodzimy sobie teraz do quizu trzeciego, w którym sprawdzimy, czy nadaje się na kasjera. Quiz mamy odpalony i powiem wam szczerze, jestem bardzo ciekawy, co z tego quizu wyjdzie. Mamy tutaj pierwsze pytanie. Jakie trzeba mieć wykształcenie, żeby móc zostać kasjerem? Podstawowe, co najmniej średnie, zawodowe. Wydaje mi się, że podstawowe. Okej, bo kasjer to nie jest jakaś taka praca marzeń chyba, także bierzemy podstawowe. Co jest najważniejsze w zawodzie kasjera? Wygląd, uczciwość, kondycja. Ha, znaczy z perspektywy klienta powiedziałbym, że wygląd, bo nie lubię patrzeć na jakoś niezbyt za zadbanych kasjerów, ale prawdopodobnie e, tutaj e, tej aplikacji e, i w tym quizie chodzi o uczciwość, także zaznaczymy sobie uczciwość. Jakich zajęć nie obejmują szkolenia kasjerów? O, to jest dobre pytanie. Tego powiem szczerze, nie mam pojęcia. Podatek od wartości dodanej. Brzmi mądrze. Budowa elektronicznych kas sklepowych. Jeszcze mądrzej. I matematyka wyższa, chyba e, to kompletnie odpada. Tutaj powiedziałbym, że e, szkolenia nie obejmują matematyki wyższej, no bo budowa kas sklepowych, no to muszą wiedzieć, jak to mniej więcej działa. Podatek od wartości dodanej pewnie też, także matematyka wyższa. Jaka jest pełna nazwa dla zawodu kasjera? O, to też jest dobre. Kasjer ekspedient, kasjer sprzedawca, kasjer recepcjonista. Kasjer sprzedawca czy kasjer ekspedient? Bo recepcjonistę od razu odrzucamy. Natalia! Kasjer ekspedient czy kasjer sprzedawca to pełna nazwa? Sprzedawca. Natalia mówi, że kasjer sprzedawca, także zaufamy Natalii. Kolejne pytanie to, co kasjer powinien zrobić na początku swojej zmiany? Umyć ręce, policzyć pieniądze w kasie, czy posprzątać sklep? No, posprzątać sklep to raczej odpada, bo to raczej nie kasjer się tym zajmuje. Umyć ręce chyba też, chyba, chyba, znaczy powinien, ale nie wiem, czy e, policzyć pieniądze w kasie nie jest ważniejsze. Wydaje mi się, że niech będzie umyć ręce. Okej, jednak policzyć pieniądze w kasie. Rąk myć nie muszą, jak się okazuje, a szkoda, bo czasami dotykają tych owoc i, i warzyw, ale jak widzicie, policzyć pieniądze w kasie. Tutaj dopiero ogarnąłem, że aplikacja od razu podaje nam, czy jest to poprawna odpowiedź. Te jakby zaznaczone na zielono odpowiedzi to są poprawne, na czerwono to błędne, także na razie tylko jeden błąd. Dobrze mi idzie. Mamy kolejne pytanie, w którym miejscu kasjerzy w marketach naklejają cenę produktu? W widocznym miejscu, na dacie ważności, na kodzie kreskowym. Oczywiście w widocznym...
miejscu? Nie no, z tym to się chyba nie zgadzam. Dajcie znać, jak wy myślicie w komentarzach, czy to błąd quizu, czy, czy to może ja jakoś źle myślę. No raczej jak ym, naklejają cenę produktu, no to nie, no może w tych małych takich osiedlowych sklepikach, ale w tych supermarketach to zawsze są na tych taśmach, jakby na tych e, półkach, a właściwie no na, na tych takich, na tych listwach od półek, centralnie pod produktami, także nie wiem, o co tutaj tej e, aplikacji chodzi, ale nieważne, lecimy dalej. Który sklep nie należy do polskiej sieci handlowej? Fresh Market, Lewiatan, Biedronka. E, Dzisiaj na mikroekonomii mieliśmy, że Lewiatan i Biedronka należą już do e, Portugalczyków, także e, dwie odpowiedzi są tak naprawdę poprawne. Pewnie, który sklep nie należy, pewnie chodzi o Biedronkę, dokładnie, tak, tak jak myślałem, chodzi o Biedronkę, ale Lewiatan, uwaga, też nie jest już e, polski, Żabka chyba też nie, o ile się nie mylę. W każdym razie ta, tutaj też tak niejednoznacznie. Lecimy dalej. Czego nie należy robić, gdy klient w markecie uszkodzi towar na sali sprzedaży? Informować kierownika, no raczej należy. Sp- sprzątać po kliencie raczej też należy. Wzbudzać w kliencie poczucia winy, no tego nie wolno, bo klient się obrazi i nigdy nie wróci. Jak widzicie, poprawna odpowiedź, lecimy dalej. Jak nazywa się jedna z metod układania asortymentu? Filo, FIFA, FIFO. Albo FIFO, albo FILO. FIFA to wiadomo, kojarzy się z grą, także to odpada. Strzelam w FILO. Jednak nie, kurde, FIFO, wiedziałem, że któreś z tych dwóch, ale niestety mi się nie udało, nie wiedziałem tego kompletnie, także to był tylko strzał. Kolejne pytanie. Jezu, ile tych pytań jeszcze tutaj mamy? Niewiele tych pytań zostało do końca, także lecimy dalej. Co powinno się powiedzieć do klienta, który płaci kartą? Proszę pin i czerwony, no to wiadomo, że nie. Proszę pin i zielony, albo proszę podać swój numer. Tak, najlepiej numer telefonu, yy, rozmiar buta i jeszcze adres zamieszkania. Wiadomo, poprawna odpowiedź to proszę pin i zielony. Czasami to słyszę, chociaż teraz ostatnio dosyć rzadko, bo zawsze e, płacę zbliżeniowo. Kolejne pytanie, jakim osobom można sprzedawać alkohol? Hmm, to na pewno będzie odpowiedź osobom powyżej piętnastego roku życia. No jasne, że powyżej osiemnastego roku życia, tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Ile najwięcej kodów może przyjąć baza towarowa kas systemowych? Ja cię pierdziule. Tego to się nie spodziewałem, nie przełączę quiz w ostatniej chwili. Wróć! Wróć! O, fuck! Ja nie wiem, ile razy jeszcze przełączę te quizy, ale wróciłem już do tego pytania, na którym skończyliśmy. Zaznaczmy pięćset tysięcy, niestety sto dwadzieścia tysięcy. Uwaga! Może sprzedawać osiem na dwanaście, może zostać kasjerem, znać się na miłej obsłudze klienta, działaniu kas i zachowaniu w sieciach sklepowych. Gratulacje, dzięki wielkie, ale chyba na razie nie skorzystam. I tak oto doszliśmy do ostatniego quizu w dzisiejszym odcinku. Quiz nosi tytuł Prawda czy fałsz? Mity życia codziennego. Sprawdź. Sprawdzimy, czy znamy się na życiu. Zobaczymy. Pierwsze pytanie brzmi, aby można uznać osobę za zaginioną, należy poczekać dwadzieścia cztery godziny od momentu zniknięcia i dopiero wtedy zgłosić to policji. To jest prawda, tutaj jestem na sto procent pewny.
Jak to fałsz? Aż muszę to zweryfikować, uwaga. Kiedy... Kiedy zgłosić policji zaginięcie? Zobaczymy, co tutaj Google mówi na to. Pamiętaj, nigdy nie wahaj się ze zgłoszeniem zaginięcia policji. Nie musisz czekać dwudziestu czterech lub czterdziestu ośmiu godzin. Okej, czyli zgłosić można zawsze, ale policja uzna taką osobę za zaginioną dopiero po upływie dwudziestu czterech godzin. Także mniej więcej coś tam mi świtało, ale e, nie przeczytałem tego pytania do końca z, ze zrozumieniem. Kolejne pytanie. Kierunek, w którym spływa woda w toalecie, jest różny i zależny od tego, czy znajdujemy się na północnej czy południowej półkuli ziemi. Ja cię pierdzielę, co za pytanie? Wydaje mi się, że fałsz, no brzmi to jak bullshit, na szczęście tutaj się nie pomyliłem, lecimy dalej. Coca-Cola potrafi usuwać plamy z krwi. Co to w ogóle za pytanie? Chyba chodzi o krew, jakby plamy, e, z, które krew zrobiła. Zaznaczmy fałsz. Dobra, drugi błąd, niespecjalnie dobrze mi idzie, ale lecimy dalej. Jeśli samochód wpadł do wody i zaczyna się zanurzać, siedząc w środku nie będziesz w stanie otworzyć drzwi auta, dopóki kabina nie zostanie całkowicie zalana. Powiedzmy, że prawda. Powiedzmy, że prawda, jak widzicie, na szczęście, okej, udało mi się em, tutaj odgadnąć, bo nie ukrywam, że pytanie było takie dosyć dziwne. Marchewki poprawiają wzrok, to jest prawda. To jest fałsz. Beta-karoten zawarty w marchwi przekształca się w witaminę A, która wspomaga proces widzenia, czyli wynikałoby z tego, że tak, no dobra, jak quiz mówi, że nie, no to powiedzmy, że mu wierzymy. Lecimy dalej. Czy wódka wpływa korzystnie na oddech? O Jezu. Wydaje mi się, że raczej tak. Mamy prawdę, okej, to tak, tak co, coś czułem, że, że może wpływać korzystnie na oddech. Nie wiem w jakim sensie, ale no niech będzie. Czy, czy kobiety ogólnie mają wyższą tolerancję na ból niż mężczyźni? O! Tutaj wydaje mi się, że fałsz. A jednak prawda, no z tym też się nie do końca zgadzam. Jakoś nie podoba mi się ten quiz, nie wiem, czy te informacje tutaj są potwierdzone. Ciasteczka z wróżbą zostały wymyślone w Chinach, chyba tak. Jestem beznadziejny. Powoli zaczynam wątpić w siebie i w swoje zdolności życiowe. Mamy kolejne pytanie. Byki są wrażliwe na kolor czerwony, który wywołuje w nich agresję, prawda? Albo te pytania są bardzo podchwytliwe, albo ja jestem jakiś głupi. Nie wiem, <laughs> nie wiem co, która z tych opcji jest prawidłowa. Wikingowie nosili hełmy z rogami. No tak. Fałsz. Okej, lecimy sobie dalej. To pewnie tutaj wiecie co, coś mi się wydaje, że autor wnikał bardzo w szczegóły i jakieś tutaj naprawdę takie drobnostki wychwytywał, byle tylko jakiś coś, w co wierzymy, było fałszem, tak mi się wydaje. Napoleon Bonaparte był poniżej średniej wzrostu dla przeciętnego mężczyzny w jego epoce. On był niski i tutaj może być kolejne podchwytliwe, bo on był niski, ale czy był poniżej e, przy, e, średniej wzrostu? Zaznaczmy fałsz, za, zaznaczmy fałsz. Wydaje mi się, że autor mógł tak pomyśleć, dokładnie. Czyli już chyba wiem, jak autor myślał, tworząc te pytania. Pływanie tuż po zjedzeniu posiłku może wywołać skurcze.
E, Ja bym zaznaczył normalnie, że to prawda, ale zaznaczymy fałsz, tak jak autor pewnie. Dokładnie, czyli autor zawsze zaznacza e, na odwrót. Jeśli upuścisz przedmiot elektryczny do wody, w której się znajdujesz, zostanie śmiertelnie porażony prądem. Zaznaczyłbym, że prawda, oczywiście. Mm. Przedmiot elektryczny, ale pewnie też będzie fałsz. O, tutaj prawda. Dobra, także dobrze myślałem, ale chciałem zaznaczyć tak jak autor. Nieważne, lecimy dalej. Pocierając o siebie dwa kije można rozpalić ogień. No, chyba można, to było ten. To było w e, szkole przetrwania, także udało się. Ogarnięty, sześć na czternaście. Nie dałeś się nabrać na większość mitów, ale w kilka z nich uwierzyłeś. Mimo to wiesz, jak wybrnąć z trudnej sytuacji. Tak trzymaj. I to by było na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten luźny materiał wam się spodobał. Dajcie znać, czy chcecie widzieć więcej tego typu odcinków, czy może jednak nie warto e, tego robić. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, klikając w tą oto ikonkę, o, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Po bokach macie dwa odcinki, które w wolnej chwili możecie jeszcze obejrzeć, a z mojej strony to było na tyle. Raz jeszcze dziękuję wam za uwagę, życzę wam wszystkim udanego dnia, tygodnia, weekendu. Weekendu to najważniejsze, bo wrzucam ten film w sobotę i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku na moim kanale.